Rozluźniamy barki troszeczkę tutaj, żeby żadnego napięcia nie było. Zróbmy kilka takich obrotów. Najpierw do tyłu, żeby te barki tutaj trochę rozruszać. Jeszcze troszkę. Teraz do przodu. Fajnie się tu czuje rozciąganie pleców przy tym ruchu do przodu. I rozluźniamy. Ramiona wysoko nad głową i przy wydechu do przodu i na dół. Wdech do boku i do góry i wydech przód i na dół. Jeszcze jeden raz wdech i wydech. Rozluźniamy barki. Unosimy wysoko ramiona, wdech do góry, wydech. Staramy się rozluźnić barki i wciągnąć mięśnie brzucha, czyli przy wdechu rozciągamy tutaj kręgosłup, ramiona, klatkę piersiową i przy wydechu rozluźniamy barki i wciągamy brzuch. Wdech i powoli wydech. Mięśnie brzucha pracują teraz mocno. Wdech do góry i wydech na dół.